Lampy tył. No bardzo często pytacie o coś takiego, że dzieją się cuda, cyrki, jak to nazywacie, że lampa raz działa, raz nie działa, raz jest choinka, bo mruga wszystko, raz nie działa nic. A czasami wystarczy puknąć albo wyciągnąć żarówkę, włożyć ponownie i działa. Nie wiecie dlaczego. A nie wiecie dlaczego, bo się nie przyglądacie nigdy dobrze. Słuchajcie, no tutaj jest standardowy przykład takiej lampy. To jest lampa od Volvo, ale wiele, wiele lamp jest tak samo robionych i często jest tutaj już jakaś korozja, jest coś powyginane, upalone i łatwo tutaj zdiagnozować, co się dzieje. Czasami wystarczy to wyczyścić i zaczyna działać prawidłowo. I tą wtyczkę, i w tą na aucie, i wszystko działa. Ale to jest taki łatwy przykład. A tu jest taki przykład trudny, gdzie wszystko wygląda wręcz idealnie. Raz działa, raz nie działa. A raz zamiast, nie wiem, stopu działa też i kierunkowskaz. I panie, dlaczego? Ano dlatego, że prawdopodobnie kiedyś ktoś nie wiedział, jak wymienia się żarówki, po prostu ciągnął, szarpał i zobaczcie, o co tutaj chodzi. Te blaszki to jest raz, że to jest gniazdo osadzenia żarówki, no tak, bo tworzą one gniazdo, a dwa, jest to też element instalacji, bo te blaszki przewodzą prąd. One są osadzone tutaj w tej obudowie na takie kołeczki plastikowe z plastiku i jak się okazuje, są one dosyć kruche. Teraz w momencie, kiedy, nie wiem, próbujemy wyszarpnąć te gniazdo, żarówkę, czy źle wkładamy oprawkę, powodujemy wyłamanie. Wyłamanie takiego tutaj trzpienia i już powoduje to, że te gniazdo jest luźne. I teraz powinno być w takiej pozycji, a w momencie, kiedy wkładamy żarówkę, przekręcamy te motylki i one się tam zapierają, to spowoduje to przesunięcie się tej blaszki, widzicie? I już dwie się stykają w tym momencie. Także dochodzi już do przejścia prądu na dwie żarówki zamiast na jedną, prawda? Albo do zwarcia, zależy, czy to jest plus z minusem, czy dwa plusy. Dwa, jeżeli tylko delikatnie się przesunie, no to ta żarówka już raz działa, raz nie działa, już tak nie przylega tak jak powinno. Czasami ten przepływ prądu jest na żarówkę, czasami go nie ma. Także sprawdźcie, czy te wszystkie blaszki, które tworzą tutaj instalację, czy są na swoim miejscu, czy są sztywne, czy nic nie jest luźne.
Bo jeżeli jest, to trzeba to ustawić na swoje miejsce i trwale przytwierdzić. I teraz jak to przytwierdzić trwale, prawda? No można nawiercić, zastosować jakieś małe nity, można wkręta, śrubę. Ja tutaj rozgrzewam takie nity, nazwijmy to, i zatapiam to w plastik, co powoduje, no, że to jest zrobione jak fabrycznie, ale nie każdy ma dostęp do czegoś takiego. Także tutaj technika prawdopodobnie będzie dowolna. Ważne, żeby to zrobić trwale i w odpowiednim miejscu, tak, żeby te blaszki się nie dotykały jedna drugiej.